Gdy znika dzień, znowu pojawia się piękna ubrana w grzech. Ale dziś nie mam rodzinę, kobietę, nie mogę się dać zwieść. Gdy znika dzień, znowu pojawia się piękna ubrana w grzech. Ale dziś nie mam rodzinę, kobietę, nie mogę ich zawieść. Czy cały ten czas był błędem? Ile to lat już nie wiem. Nie mogę żyć bez ciebie, ale to zabija mnie. Z tego już nic nie będzie, obiecywałaś wiele. Liczyłem na coś więcej, ale to był tylko sen. Ilu ludzi nas widziało, ukrywam cię przed mamą. I co by się nie działo, ty jesteś moją damą. Mieliśmy robić siano od wieczora po rano, ale się okazało, okazało się, okazało się, że dałem ci całe swe serce i na całe życie ubrudziłem ręce. Ale tobie to nie wystarcza i ciągle chcesz więcej. Jak mnie już tutaj nie będzie, to będzie następny w kolejce. Jedynie kilka gram, co więcej mogę dać? U mnie emocji brak i to nie tak, kochanie, to nie tak. I chociażbym bardzo chciał, nie mogę tak. Ona kusi mnie cały czas, ona kusi mnie cały czas. Chcę, żebym teraz wszystko stracił. Pojawia się ubrana w grzech, nie mogę się dać zwieść. Gdy znika dzień, znowu pojawia się piękna ubrana w grzech. Ale dziś nie mam rodzinę, kobietę, nie mogę się dać zwieść. Gdy znika dzień, znowu pojawia się piękna ubrana w grzech. Ale dziś nie mam rodzinę, kobietę, nie mogę ich zawieść. Zabrałaś tylu przyjaciół, przez to codziennie noszę ból. Nie mam już serca, czuję chłód, ale z nią kiedyś wziąłem ślub. Tyle przeszedłem, nie czuję nóg. Dla ciebie pracuję cały rok, żeby cię opisać brakuje słów. Żeby cię stracić wystarczy krok. Dałem ci miłość, dostałem nienawiść. Dla ciebie byłem gotowy, by zabić. Myślałem, że zawsze będziemy razem. Nasza relacja tyka jak dynamit. Za dużo poświęciłem ci uwagi. Jestem poważny, a ciebie to bawi. Gdy byłem na dnie, to dałaś mi szansę. Chciałaś pieniędzy, a nie chciałaś sławy, nie. Nie oczekiwałaś nic w zamian nigdy. Zostaną po tobie tylko blizny. Bez ciebie ten świat będzie inny, dziwny.
Każdy, kto z tobą już był, jest winny, ale mówiłem, że będę silny. Bez ciebie ten świat będzie inny. Jedynie kilka gram, co więcej mogę dać? U mnie emocji brak i to nie tak, kochanie, to nie tak. I chociażbym bardzo chciał, nie mogę tak. Ona kusi mnie cały czas, ona kusi mnie cały czas. Chcę, żebym teraz wszystko stracił. Gdy znika dzień, pojawia się ubrana w grzech. Nie mogę się dać zwieść. Gdy znika dzień, znowu pojawia się piękna ubrana w grzech. Ale dziś nie mam rodzinę, kobietę, nie mogę się dać zwieść. Gdy znika dzień, znowu pojawia się piękna ubrana w grzech. Ale dziś nie mam rodzinę, kobietę, nie mogę ich zawieść.